Nie wiem, czy kojarzycie, jest taki dowcip, żart, co zrobił Jezus po chrzcie. Miało być pytanie na jakimś takim teście z religii, co zrobił Jezus po chrzcie. Co zaraz Jezus po chrzcie zrobił?
Miałem to na religię.
<laughs> No, wyszedł z wody.
Wyszedł z wody.
I to jest niby żart, ale on jest dość ważny. Dość ważny to znaczy, bo po chrzcie wszyscy ludzie zostawali w wodzie i wyznawali swoje grzechy. Ewangelista ten fragment, który zaznacza, nie jest tylko opisem tego, że przyjął chrzest i wyszedł z wody, no bo raczej by wyszedł, nie stał tam później, nie? Cały czas. Tylko automatyczność tego, że on wyszedł od razu, pokazuje, że Jezus nie miał co wyznawać. I to był ten moment, kiedy zstępuje na niego gołębica i głos Ojca.
Mhm.
Pojawiają się świadkowie. Jest dużo świadków w okolicach tego chrztu, którzy zaświadczają, kim jest Jezus, jaka jest jego tożsamość, że On jest synem umiłowanym, w którym Bóg ma upodobanie. Niedziela Chrztu Pańskiego, która ma bardzo długą historię, w ogóle to święto, przypominam, że cały czas obchodzimy tak naprawdę Epifanię. Cały czas to jest druga niedziela epifanijna, czy drugi dzień epifanijny, drugie święto, druga uroczystość epifanijna, pierwsza niedziela po Epifanii. Wspominamy chrzest Chrystusa w Jordanie. Były takie grupy heretyckie, które głosiły, że to był dopiero ten moment, kiedy Jezus stał się Chrystusem, kiedy zwykły człowiek został przebóstwiony i zaczął wypełniać rolę, które powierzył mu Ojciec.
Mhm.
To był dopiero ten moment. A ewangelista i Kościół, uważnie czytając ten fragment, zauważył, że Jezus robi to z innego powodu, bo On nie ma co wyznawać.
Mhm.
On wie, że nie idzie tam po to, że czegoś mu brakuje. On tam idzie dlatego, że idzie razem ze swoimi krewniakami po to, żeby przyjąć chrzest. Po co ci ludzie tam szli? Bo mieli problemy w życiu, bo popełniali grzechy, bo wiedzieli, że w ich życiu jest jakiś brak, jakiś błąd, z którym sobie sami nie radzą.
Mhm.
Szli do Jana, wyznawali grzechy i prosili o chrzest nawrócenia. Jezus robi to samo. Po co? No przecież nie po to, żeby wyznawać grzechy, bo jak ewangelista Mateusz nam dzisiaj mówi, on od razu wyszedł z wody. Idzie tam po to, żeby solidaryzować się z człowiekiem, żeby pokazać, że on jako Syn Boży przyszedł właśnie po to, żeby człowiek tak jak on mógł wyjść z wody i niczego nie wyznawać, bo jest czysty. I wiecie, to się dokładnie wydarzyło w naszym życiu, o czym przypomnieliśmy sobie na początku tej liturgii w momencie chrztu.
Mhm.
Jak zostaliśmy ochrzczeni, nie musieliśmy nic wyznawać, bo po chrzcie byliśmy jak Chrystus. Byliśmy jak niepokalana dziewica. Byliśmy jak Maria, tak? W sensie w momencie jej chrztu.
Mhm.
Byliśmy jak każdy z nas w momencie naszego narodzenia, gdy nie mamy żadnego grzechu. Narodziliśmy się na nowo. Mieliśmy czystą kartę.
I chrzest każdy i każdego z nas przypomina nam jeszcze o jednej ważnej rzeczy, że w momencie, gdy polewano nas wodą, czy zanurzano nas, każdy z nas, każda z nas słyszeliśmy te same słowa, co Jezus. To jest mój syn umiłowany, to jest moja córka umiłowana, w którym mam upodobanie. I to jest tajemnica chrztu. Chrzest jest sakramentem łaski. A łaska, jak wiemy, jest działaniem Pana Boga i Jego darem. Dlatego my w tradycji katolickiej chrzcimy niemowlęta i nie ma z tym najmniejszego problemu. Dlaczego? Dlatego, że każdy może za darmo zupełnie otrzymać łaskę od Pana Boga. Każdy zupełnie bez powodu, bez uprawnień, byśmy powiedzieli. No. Może usłyszeć, Bóg cię kocha i nic tego nie zmieni. I chrzest jest tego potwierdzeniem. Bóg cię kocha. Tak jak kocha swojego Syna. Jezus w chrzcie swoim pokazuje nam, że się z nami utożsamia, że rozumie nasz grzech, że przyszedł tu po to, żeby zmyć nasze grzechy, nie? Tak jak wody w Jordanie płyną, tak te grzechy tych ludzi były zmywane z nich. Tak Chrystus przyszedł na świat, żeby zmyć nasze grzechy i powiedzieć, nie musisz być z nimi związany, związana. To się dokonało w chrzcie i dokonuje w spowiedzi. Bo spowiedź ma tą podstawową rolę. Wiecie, po co jest spowiedź? Nie po to, żeby się poczuć lepiej, tylko po to, żeby przywrócić stan z momentu chrztu. Żebyśmy byli tak, jak w momencie, kiedy właśnie wyjęli nas z basenu chrzcielnego, czy tam właśnie nas polali. Żeby mieć ten stan pełnej komunii, pełnej relacji z Panem Bogiem. No to tyle może z mojej strony. Bóg, który się z nami solidaryzuje, Bóg, który mówi, kocham Cię, to jest ten Bóg, który dzisiaj się objawia w Chrystusie Jezusie. I to jest ten Bóg, który zaświadcza, że to działanie to nie jest tylko działanie jakiegoś rabina, nauczyciela, mądrego człowieka, tylko to jest Boże działanie w Chrystusie Jezusie, który jest umiłowanym Synem Ojca, namaszczonym przez Ducha Świętego. Amen.